Need to walk home, babe? I asked you something.
Answer. We might stop being so nice, bitch.
You want to play hide and seek? We'll count to ten.
Ten, bitch.
We don't bite, babe.
I ain't making no promises.
Doskonała prezentacja. Wcielamy się teraz w Mirandę i musimy uciec przed pościgiem. Dobra. Tędy. Brama zamknięta, więc musimy iść tutaj. Przeskocz to. Więc ten materiał poświęcimy sobie na Mirandę. Zobaczymy, jak to wyglądało z jej perspektywy. Dobra, ukryjmy się przed tymi bandziorami. Czy już jesteśmy bezpieczni? To, to jest pytanie. Aha, musimy przesunąć lodówkę, bo ona nam blokuje drzwi.
Shit!
No, jak to kobieta nie ma wystarczająco siły. Niedobrze, tutaj mamy dziurę w ścianie. Super. Którędy, którędy teraz? Rozglądnij się. Tędy. Tędy nie wyjdziemy. Tutaj nas prowadzi, super. Wychodź, wychodź na zewnątrz. W tamtym kierunku.
Pick a fucking boo!
O kurde! Czyli oni się rozdzielili. Yy, tędy. Uciekaj. Uda nam się teraz pod przyczepą, tak? Pewnie nas chwycą za nogę. No właśnie.
Dobra, teraz tędy. Kto nam pomoże? Kto nas uratuje? Tam idzie kolejny. Dobrze znają te zakamarki. Co, po drabinie do góry? Z której strony? Z tej?
The bitch is climbing.
You like to play. Then hold tight, puss. I guess she likes dangerous games, huh?
She's one naughty girl.
You need a punishment that you'll remember, babe.
Ożeż ty. To tak ją potraktowali. I stąd ma te blizny. No co za gnoje.
It's okay, Dolly. It's okay now. I just need to follow the plan. Feed the cat, water the plants, and make some coffee. Easy as always. Am I right, Dolly? Right.
Przeprowadź poranną rutynę.
I should check yesterday's voicemail, too.
Okej.
But I'm sure it's just Mom again.
To wiemy, co mamy zrobić. Kawę, podlać kwiaty, przesłuchać wiadomości wczorajsze z telefonu i nakarmić kota.
You have one new message.
Hi, hun. Maybe today you can try coming over for dinner. I'm gonna make something nice. Dad can pick you up. It's been forever since your last visit. Call me, okay? I need to go now, but I love you, Mimi.
To była matka Mirandy, spoko. Ładne mieszkanie. Certyfikaty. Sporo pucharów. Zobaczmy sobie zdjęcie. A. O, fajne graffiti. Hardware Groceries. Dobra, podlejmy kwiaty najpierw. A, to przez to, że jej pocięli twarz, straciła oko.
I should move this plant.
Tu coś jeszcze mamy.
Like that.
Najważniejsze fakty. Przykładny policjant wpisany na listę dawców w programie RoboCop. Zwolniony dyscyplinarnie ze służby za samorząd dokonany na przestępcy. Pamiętamy. Błyskotliwa kariera w szeregach najemników. O proszę. Świadczy usługi podczas programu Poza życie zapoczątkowanego przez Starego. Ale strasznie słaba grafika na tych y, opisach. Nie podoba mi się to. Co my tu mamy? Potencjalni inwestorzy. Coś jeszcze? Czyli Miranda już była. Patrzcie, mamy Robocopa. Tu jest to chyba krzesło. Sprawdź komputer zaraz. Zarys prezentacji numer trzy. Łamacz O C P. Notatka. Skoncentruj się na głównych punktach i unikaj technicznego żargonu. Co to takiego? Nazwa mówi sama za siebie. Urządzenie pozwoli nam przejąć technologię O C P, aby użyć jej do walki z przestępcami. Wykorzystamy istniejącą infrastrukturę O C P Communication. Dobra. Umiejętności tak nie mamy, to te umiejętności będą dla Robocopa. Zróbmy najpierw kawę. No to chyba kawy nie będzie.
Shit. Guess I need to cross coffee off the list.
No ale kota już spróbujemy nakarmić. O, tak samo nie ma.
I'll buy you more, okay?
No dobra, to wszystko, tu wszystko, jeszcze łazienka. Teraz pytanie, czy będziemy opuszczać jej mieszkanie, czy nie. Zobaczmy to. Sprawdźmy komputer. Cześć Mirando, słyszałam, że nadal szukasz pracy. Jesteś wspaniałą małą wojowniczką, która po trzech latach bez bezrobocia nieustannie wciąż próbuje, ale nie poddawaj się, w końcu ci się poszczęści. Kolejna notatka.
He answered.
O!
Can you imagine, Dolly?
Spotkajmy się, wysyłam porucznika Colea.
But I only have an hour to prepare. So, we better make a plan. I need documents, some nice clothes, and... Shit. I should practice my speech. But let's start with documents.
Zbierz strony prezentacji. Dobra, ale gdzie one są? W komputerze czy... Czy na stole? Zobaczmy tu. Chyba tutaj, tak? Czy ja wszystko zabrałem? Może tu coś jest jeszcze? Dobra, to jest kolejne. Zbierz dokumenty.
Did you see the third one, Dolly? Where did I put it?
A, szukamy trzeciego, dobra. Pytanie, gdzie jest? W łazience? Tak jest.
I got them. And now the clothes.
No to ciuchy były tutaj. Zobaczmy, w co się ubierze.
It's time to practice the speech. Do you think I should cover my scar?
Przećwicz prezentację razem z kotką.
Maybe sunglasses or... Yeah, you're right. This is a serious business meeting.
Gdzie jest kot? Tutaj.
Okay, Dolly, focus. I'll go through the key points of my presentation. I need your honest opinion. What will make Detroit safe? The right people with the right tools. O C P's technology is such a tool. However, wielded by the wrong hands. You and I are the right people for this burden. With O C P technology, we can make a difference. We just need a special device to take control of their network. The O C P hijacker. Fortunately, I know how to build it. Was that an okay opening? My plan to make Detroit a safe place requires a central operation base. You ask where? The Omni Tower. It will provide us with the necessary energy infrastructure and supplies we need while remaining beyond police jurisdiction. Nobody will notice if we borrow just a little bit of power. What do you think about that bit, Dolly?
You must be wondering how to build the device that makes our plan possible. Why hasn't anyone tried that before? Well, there's a catch. We'll need RoboCop to use a backdoor into their system. But don't worry. I also know how we can manage this. Did my pause there work? <laughs> You're a tough crowd, Dolly. Hope he'll be more interested.
Czyli Miranda maczała w tym palce.
Okay, Dolly. I'm getting the call. Wish me luck.
Okej. Zobaczmy, co to za telefon.
I'm waiting outside, Doctor Hale.
Oh, I'll be down.
Don't keep us waiting.
Charming guy, huh, Dolly?
No to już wiemy, Miranda współpracowała e, z Gravesem. Dobra, wychodzimy z mieszkania. Wszystko tutaj obadane. Jestem bardzo ciekawy też tej misji, jak to wszystko będzie wyglądało. Oczywiście chciała to wszystko robić w słusznej sprawie, ale jak zawsze wymknęło się to spod kontroli. Którędy, tędy, tak?
Doctor Hale, over here. Graves got himself an egghead. Guess your expertise doesn't come cheap.
Money is not the essence of my proposition.
It won't stop him from burning more of our assets. Not that there's much left. So let's get moving. Can't let your glamorous business wait.
Are you mercenaries really struggling financially?
You scared of having to work for peanuts? You can still quit.
You don't agree with what Graves is fighting for?
We're mercs, not a charity. As long as Graves is paying me, I believe everything he tells me.
Where are we going?
Get in. This is it. Follow me.
Jak zawsze obskurna kryjówka.
So what are you offering, Graves?
I specialize in science and technology.
Sounds expensive, but it doesn't sound worthless. I might invest a little bit, you know? Technology is always worthwhile. So how do we fit into your picture?
I would prefer to discuss this with someone in charge.
Kitty's got claws. Suit yourself, but your offer better not be some cash grab.
We'll let Cassius be the judge of that.
Yeah, he likes to be the judge. Do what you want, but remember who you're dealing with.
Wydaje mi się, że w tym miejscu my już wcześniej byli jako Alex Murphy wraz ze swoją ekipą. Dobra, na dół, tak?
Go down this way.
Mam nadzieję, że przy tej czarnej otoczce gry nie będzie pikselozy. Strasznie przy-, zauważyłem, że przy nagrywaniu, gdy są czarne elementy w grze, strasznie widać pikselozy. Nie wiem, od czego to zależy. Dobra, idźmy.
Doctor Hale, it's good to finally meet you. Now sit.
Well, how about I get straight to it? What will make Detroit safe? The right people using the right tools. O C P...
The right people with the right tools.
Excuse me?
In your presentation materials, you wrote the right people with the right tools, which is different from what you said.
How do you have a copy of my speech?
My hackers already showed me your presentation. It's very impressive. But you know what is even more impressive?
It's more impressive when you can see your plans become reality. I'm sure you recognize them. They've not only left a scar on you, but on all of our society. What they did to you hurts me a lot. Together we can make sure that such a nightmare doesn't happen to anyone ever again. I brought these lowlifes here to show you that I take our agreement seriously, to relieve you of your sense of injustice. Finally, you can give them what they deserve. Just press the button. So, Miranda, are you ready to move from words to deeds?
I... I need to think.
This is what you wanted, isn't it? Show me you're serious about this, and press the button.
Mamy do wyboru naciśnij przycisk, odmów naciśnięcia przycisku. Dobra, naciśniemy, zobaczymy, co się wydarzy. I tak już za daleko my się posunęli.
Is it cruel to cut off a rotten limb? Ask a surgeon, and they'll tell you no, it's a necessity. We can work together, Doctor Hale. I see you understand that. It's a bit tragic that all of us have a common goal, but we can't act together. Do you know the reason?
I do not reason with criminals.
Both of you reject crossing the line that separates you from being effective. Fortunately, I learned to cross that line long ago.
To już wiemy, co wydarzyło się w pierwszym odcinku, kto to zamroził tych wszystkich na posterunku policjantów. To było to urządzenie.
It's useless. We gotta go.
Let go of me!
No na RoboCopa to może nie działać, ale na zwykłych przeciwników, śmiertelników jak najbardziej. Zmrażacz. Specjalna jednostka typu antyrobocop.
We've got visual on Tango.
Dobra, no ale jak będziemy strzelać po nogach, uwaga, to oni są, że tak powiem, bezradni. Wydajmy sobie punkty umiejętności, szybciutko. W skupienie lecimy jeden punkt i teraz może lecimy w pancerz. Dobra, zabieramy to urządzenie i zobaczmy, jak będzie działało na przeciwników. Potrzebujemy trochę czasu, żeby się naładowało. No super, no nie mają szans. Ile jeszcze dwa strzały mi zostały. Najwyżej się wrócę po broń. Uwaga! To pierwszy ten lepszy, nie? Jeszcze jeden strzał. Mogę w sumie zabrać amunicję, zobaczmy. Czy będzie więcej? Nie. Granat? Wycofaj się. Amunicja została. Dobra, to ja sobie tu wystrzelam to wszystko. Pewnie się pojawi całkiem sporo przeciwników. Tu idą. Ależ to świetnie działa. Tu jeszcze pewnie będzie dwóch. Drony. Ile mi zostało? Trzy. Zobaczmy, jak, jak sobie poradzi to urządzenie z dronami. Chyba sobie nie poradzi. Tu już bardziej potrzebujemy zwykły pistolet, żeby pokonać latające drony. Ale nie powinno być z tym problemu. Ale bardzo fajna misja. Podobają mi się te wymyślne... Yy, co tu jeszcze idzie? Drony czy człowieki? Wyłącz działko. Działko jest tam. Czy ja je zamrożę? Zobaczmy.
Dobra. Też mógłbym je wziąć i... A, nie z tej strony. Eliminacja, super. O, tego jeszcze my nie widzieli. Yy, czy ja muszę wejść tędy? Poczekajcie, bo już się pogubiłem. Tutaj nie widzę nic do rozwalenia, ani tutaj żadnej... Tu jest. Zhakuj to. I będziemy mieli działko zneutralizowane.
The turret system has been deactivated.
Super. Tu są.
They got me! I can't stand!
Coś my tu mamy ciekawego. Tarczę też mógłbym rzucić. Ej, ej, bo już mi się przycina.
I need backup! I'm in.
Oberwał, oberwał. Tu gdzieś jest.
He got me!
Cały czas strzelają. Ale nie powinno być problemu. Tam idzie. Wow! Całkiem sporo ich jest. Dobra. Jak stoimy z amunicją, nie mam nic. Niedobrze. Nie, spowolnienie chciałem użyć. Oberwał. Wyszło całkiem sporo tych przeciwników. Trzeba się z nimi rozprawić. Patrzcie, ile ich jest. Ktoś oberwie? Kto będzie szczęściarzem i oberwie? Dobra skrytka przed tymi wszystkimi najemnikami.
Engage the target!
To on jeszcze żyje. Tu jest kolejny. I jeszcze jeden gdzieś na mapie wi- widziałem, że się ukrywa. Tutaj, tak? To wszyscy? Nie, wychodzą dalej, patrzcie. Nadal wychodzą przeciwnicy. Ciekawe, co na to RoboCop. Znajdź Grave'a. Ja jeszcze się rozglądnę szybciutko, czy mamy tutaj jeszcze ten zamrażacz, cudowną broń. Wszystko jest tutaj ogarnięte na mapie. Gdzie jesteśmy? Tutaj nie widzę żadnej skrzyni, okej. Bo ta broń mi się strasznie podoba, tylko chciałbym sobie znaleźć tak, amunicję do niej.
To było ogniwo. Super. Tu się jeszcze wrócę, bo na pewno tu gdzieś była amunicja. Mamy. osiem sztuk. No i dobra, przyda nam się. To rozwalę to? Zobaczmy. A, nie możemy. Szkoda, że nie możemy rozwalać jeszcze przeciwników w ten sposób. Tutaj wszystko, wszystko. Okej. To wiecie co? W tym momencie sobie jak co zakończymy. I w kolejnym materiale zrobimy sobie ciąg dalszy tej misji. Będziemy ścigać Gravesa. To by było na tyle. Do usłyszenia w następnych materiałach. Cześć!